Tak Magda Umer została pożegnana przez T V P. Zostaniesz z nami na zawsze. W piątek, dwunastego grudnia, zmarła Magda Umer, wybitna artystka, reżyserka, scenarzystka i jedna z najważniejszych postaci polskiej kultury ostatnich dekad. Trzy dni później, piętnastego grudnia, Telewizja Polska pokazała premierowo w Teatrze Telewizji spektakl Biała Bluzka, który był jednym z jej najważniejszych dokonań reżyserskich. Emisja, mimo że planowana już wcześniej, miała szczególny, symboliczny wymiar i stała się formą pożegnania twórczyni. Biała Bluzka, zrealizowana na podstawie opowiadania Agnieszki Osieckiej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, była telewizyjną adaptacją przedstawienia granego od ponad piętnastu lat na scenie Och Teatru w Warszawie. Za adaptację tekstu i reżyserię odpowiadała Magda Umer, a jedyną rolę, Elżbiety, zagrała Krystyna Janda. Spektakl, trwający około stu minut, po raz pierwszy został pokazany w takiej formie szerokiej publiczności. Tuż przed emisją na ekranie pojawiło się symboliczne pożegnanie artystki. T V P pokazało zdjęcia przedstawiające Magdę Umer, w tle puszczona została jej piosenka. Po dwóch wersach widzowie usłyszeli kilka słów. Odeszła Magda Umer, wybitna artystka. Dziękujemy za twoją wrażliwość. Za pachnący groszek i oczy tej małej. Za wyszeptanie tylu ważnych słów. Zostaniesz z nami na zawsze, powiedział lektor. Historia opowiedziana w białej bluzce. Spektakl opowiada o Elżbiecie. Historia opowiedziana w białej bluzce rozpisana została na dwa wewnętrzne głosy bohaterki, buntowniczy i pragmatyczny. Dojrzała Elżbieta wracała pamięcią do czasów młodości, miłości i życia w realiach P R L u, z jego napięciem, lękiem i nadzieją. Przedstawienie, wzbogacone piosenkami Agnieszki Osieckiej oraz materiałami archiwalnymi z lat osiemdziesiątych, stało się nie tylko opowieścią o jednej kobiecie, lecz także intymnym portretem epoki. Widzowie od lat cenili białą bluzkę za wierność realiom powojennej Polski i niezwykłą uważność wobec słowa.
Telewizyjna realizacja tylko podkreśliła te wartości, stając się drugim, po Zapiskach z wygnania, wspólnym projektem twórczości Osieckiej i Jandy zarejestrowanym dla Teatru Telewizji. Odeszła Magda Umer? Biała bluzka jako symboliczne pożegnanie? Magda Umer zmarła w piątek, dwunastego grudnia, w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Jej odejście jest ogromną stratą dla polskiej kultury i środowiska artystycznego. Pozostawiła po sobie nie tylko wybitne role, reżyserię i programy, ale przede wszystkim wyjątkową wrażliwość na słowo, muzykę i człowieka. Biała bluzka stała się jednym z ostatnich, symbolicznych świadectw jej artystycznej